Dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja niedawno wstałam, jak można widzieć po mojej opuchniętej buzi. Dzisiaj mamy taki fajny letni, ciepły dzień, bo ma być 24 stopnie tutaj w Anglii, więc naprawdę, naprawdę ciepło. Stąd mój wybór sukienki. I jedziemy dzisiaj na jakieś mini, mini zakupy jeszcze przed wakacjami. Mieliśmy jechać na siłownię, nie wiem, jak to finalnie wyjdzie, ponieważ niestety, ale mam problem ze swoim kolanem. Nigdy Wam o tym nie mówiłam, ale ja grając w siatkówkę, skacząc do bloku, miałam problem z prawym kolanem, ponieważ źle upadłam jakby na tą nogę, miałam rezonans u lekarza i tak dalej, i tak dalej. I teraz od niedzieli byłam bardzo aktywna, bo chodziłam na siłownię i tak dalej, i tak dalej. W czwartek byłam z koleżanką na takich wzgórzach, zrobiliśmy jakieś 10 kilometrów, 8 około. I następnego dnia stwierdziłam, dobra, idę na pół godziny na siłownię, na bieżnię. No i szłam normalnie i zaczęłam biec. I przy biegu zaczęłam czuć tutaj, w całym kolanie, od stopy tutaj, straszny taki kujący ból. No i mam tutaj troszeczkę takie napuchnięte. Wczoraj właśnie się obudziłam, bo to było w piątek. W sobotę się obudziłam i ciężko mi było chodzić. Już przy samym chodzeniu miałam ten kujący ból. Tam posmarowałam kilka razy nogę. Dzisiaj jest w miarę okej, więc zastanawiamy się, czy będziemy szli, czy jeszcze poczekamy troszeczkę, żeby, jakby wiecie, uspokoił się mi ten ból, no ale nie jest to zbyt przyjemne. Ja aktualnie będę się szykowała, robiła sobie makijaż i mam tutaj nowy produkt. Dla Was pewnie nie, ale dla mnie nowy. Mam tutaj taki CC Cream od Erboriana. Raz już go używałam i uważam, że jest naprawdę, naprawdę warty polecenia. Zobaczymy, <laughs> jak dzisiaj mi się sprawdzi, ale mam nadzieję, że też dobrze. I właśnie na takie ciepłe dni jest to idealne. Wiadomo, jak się opalę, to prawdopodobnie nie będę się malowała, ale teraz jak jeszcze nie jestem aż tak bardzo opalona, no to naprawdę, naprawdę fajne. Jest to fajny produkt, bo nie musimy mieć go jakoś zbyt wiele, dosłownie troszeczkę na skórę i pamiętajcie, znaczy mi przynajmniej nie działało to z gąbeczką, tylko działa to jedynie z waszą skórą, czyli z palcami rozprowadzanie tego produktu. Na ten moment wygląda tak, ale już za chwilę będzie się zmieniał. O, może uda mi się. O, zobaczcie, zmienia się w kolor mojej skóry. Przecież to jest cudowny produkt. Idealny dla tych, co nie mogą znaleźć koloru podkładu.
Ostatnio nałożyłam go trochę za dużo, wydawało mi się, że wiecie, zrobił mi taką śmieszną maskę, więc teraz sobie go troszkę dozuję. I jest naprawdę, naprawdę fajnie. Pamiętajcie o tym, że to nie jest rzecz, która kryje jak podkład, czyli na przykład jak Estée Lauder, bo to jest po prostu krem CC, więc wiadomo będzie, że on nie będzie aż tak kryjący jak zwykły podkład. W końcu lepiej, już nie z tym, co się działo tutaj na głowie. Wyprostowałam sobie włoski i zobaczcie też, jak ten makijaż fajnie, świeżo wygląda. Nie jest mocny, podkreśla tylko delikatnie urodę. Także jestem mega zadowolona. Pokażę Wam jeszcze, co wczoraj udało mi się zakupić. Dostałam prezent od swojej mamy, pieniążki, żebym sobie coś tam kupiła. I kupiłam sobie oto takie długie spodnie. Ja je kupiłam w Asdzie, tutaj w Anglii. Kosztowały one 12,50, więc na polskie około 60 zł, ale naprawdę są fajne. Jedyne co, to muszą się troszeczkę rozciągnąć, bo są, wiecie, jeszcze takie świeże. No i nie jest to zazwyczaj komfortowe, jak są świeże spodnie, ale wczoraj już je założyłam. Tutaj wszędzie się fajnie zapięłam. One są z wysokim stanem, także no mega. Nie mam jeszcze takiego koloru, więc na takie się również zdecydowałam. Jechaliśmy do outletu, już mogliście widzieć to na vlogach z grudnia. I teraz jesteśmy tutaj znowu i sobie zobaczymy, może coś fajnego uda nam się znaleźć. Hello, kochani. Miał być dzisiaj ambitny, fajny dzień, ale razem z moim mężem poszliśmy spać. Także jak zwykle aktualnie czekam na niego.
Aktualnie czekam na niego, by poszedł do sklepu i idziemy na spacerek, tak żeby się troszeczkę przejść, trochę porobić tych kroków aktywnie i myślę, że coś tam zjemy, prawdopodobnie z McDonalda, jakieś nuggetsy albo frytki. No i potem właśnie na spacer. Także taka leniwa niedzielka. Jutro ma być tutaj 26 stopni, więc też będzie bardzo, bardzo ciepło. I też jutro idę wieczorem do pracy. No, także klima to jest po prostu zbawienie, jeżeli jest taka temperatura. O, i tutaj sobie czekamy. Tu jest sklepik i idzie? Idzie! Jest, ma piciu. <laughs>
So.
Meal on or on its own.
Co? Nie, nie.
Razem czy meal? Just on its own.
And what sauce?
What sauce?
Garlic.
Garlic.
What, sorry?
Can I have garlic and curry, please?
Anything else?
And if I can large fries and a cheeseburger without pickle, please.
Yeah. No pickles.
Yes, no pickle.
Nie nagrywałam. No to także tu frytki, <laughs> cheeseburger i nuggetsiki. Idealne. Idealne.
Słabe frytki.
Słabe? Dobra.
A ty ten curry będziesz jadła, czy nie?
Nie chcesz?
No to poproszę. Dzięki.
Jeszcze coś jest. Jeszcze drugi.
To jest?
Dwa są curry.
No to do domu trzeba wziąć.
Dobrze. I takich nie używamy.
Ale ja się może użyję. Kiedy ranny wstaje dworzec.
No dobra, pojedzone i teraz czas na spacer, żeby to <laughs> wszystko spalić. I my jesteśmy po prostu takie głodomory, naprawdę my byśmy mogli jeść dosłownie cały czas. Także no teraz wypadałoby jednak się trochę przejść i tego <laughs> ruchu zaznać, bo jak nie, to my będziemy po prostu okrągli. Masakra.
Martwię, że to upuszczę ten aparat. Taki jestem dzisiaj.
Nie zacząłeś nagrywać?
Ta.
Outfit of the day. Sukienka jest z Miss Jacket z takimi ramionczkami czarno-białymi. Do tego mam buty Adidasa, te, które widzieliście w holu, torba Pinko i tak się prezentuje mój dzisiejszy outfit.
Nie wiem jak to.
Opowiedz, <laughs> jak powinno się stawać.
Tak się powinno stawać. Do zdjęcia.
A jak ja staję? Czas nauczyć się pozować, proszę Państwa. Czas nauczyć się pozować. Inicjacja. Halo, szczęśliwy piesku.
Byłem zestresowany, że mojemu wspólnikowi może coś się wydarzyć.
Nie wiem, czemu ludzie się tak zachwycają, ale ja zjem, żeby się po prostu nie zmarnowały. W sumie zjemy razem. Nazywam się, kochani, do Was już z domu. W tle możecie słyszeć pralkę. To dosyć głośno chodzi, nie wiem czemu.
Jestem teraz w taką na smyczy.
Ja oglądam właśnie Pateca.
3 godziny sobie
Serio, polecam Wam obejrzeć, jak właśnie wleciał drugi odcinek z wejścia na Mount Everest, także polecam Wam mega obejrzeć, bo to, co on robi, to jest naprawdę top na polskim YouTubie, także to ile ma, znaczy no ma sporo wyświetleń, ale powinien mieć więcej według mnie za to, co robi.
I teraz jedzenie.
I naprawdę no ciekawi mnie to mega i to jak wchodzi i to fajnie opowiada.
And so that you can see something is camera. Okay, we need the weight of something 1 hour.
No, także oglądam sobie i już taki chill out. Zaraz też będę robiła kanapki, żebyśmy sobie coś zjedli, kąpać się i już do spanka.
With a lot of oxygen.
Jutro o 17:30 idę do salonu, więc no, czeka mnie też jutro intensywny dzień.
But otherwise, when we go to Lukla, I run, you know, you will be finding me at the hotel. Mr.
A w środę i w czwartek idę, uwaga, na pilates.
Jacob, and I will be like, no, I cannot go down.
Już byłam na jednych zajęciach i powiem Wam, że nie sądziłam, że po 30 minutach pilatesu tak będzie mnie bolał brzuch i tak jakby poczuję te mięśnie, ale no byłam lekko w szoku.
Lekko zmęczeni zrobiliśmy sobie, mieliśmy bezpośrednio, bo jak wiecie, bardzo mocno wiało.
Ze względu na to, że teraz tak mnie boli kolano, że teraz w ogóle nawet przy chodzeniu, no to jest naprawdę uciążliwe, więc no pilates mogę tylko robić, wiecie, na leżąco, chociaż to i tak się tak robi na matach.
Schodzać tam kamienie. No nie chcieliśmy, żeby nam, nie wiem, po prostu taki kamień nie spadł na głowę i nas nie zabił.
No niestety coś mi się tam, wiecie, nadwyrężyło. Ja już Wam opowiadałam, że kiedyś siatkówkę tam mi się coś stało na siatkówce, no a teraz to kolano się odzywa. Trochę za bardzo je przeciążyłam, bo przez 3 dni byłam na siłowni, a później kolejnego dnia byłam na pilatesie, kolejnego dnia byłam na takim wyjściu z koleżanką, gdzie tam trzeba było po wzgórzach chodzić, schodzić i tak dalej. Następnego dnia poszłam biegać, no i właśnie wtedy mi się to stało, więc teraz 2 dni lekkiego Więc teraz 2 dni lekkiego odpoczynku. Dzisiaj troszeczkę więcej pochodziłam, no ale trochę boli mnie ta noga, więc muszę czymś znowu posmarować. Ale mam nadzieję, że 2 dni i już będzie wszystko w porządku. Zobaczcie, jakie tutaj są widoki. No po prostu jest to szokujące. No teraz akurat patec, ale o, zobaczcie, jak to pięknie wygląda w tych górach. Wow. Witam Was, kochani, w kolejnym dniu tego vloga. Dzisiaj już właśnie się wykąpałam. Dzisiaj ma być turbo ciepło. Już w ogóle jest godzina 11, jest 21 stopni, więc ma być w ogóle 25, więc naprawdę jak na Anglię to jest naprawdę dzisiaj turbo, turbo ciepło. Stąd mój strój. Mam na sobie taki jakby golfik, ale na ramionczka i do tego mam takie krótkie czarne spodenki. Stwierdziłam, że makijażu jako tako nie będę dzisiaj robiła. Nałożę sobie jedynie kremik, serum już nałożyłam i po prostu sobie podniosę brwi, bo jak możecie zauważyć, nie będę malowała rzęs dzisiaj, ale na jednym oku nie mam już wcale rzęs, a na drugim mam ich dosyć sporo, więc dzisiaj moja szefowa będzie mi właśnie z tego oka zdejmowała, z tego tam chyba ze dwie zostały. Jest to spowodowane tym, że po prostu spałam na prawej stronie, a już mam je ponad 3 tygodnie, więc no, na tym oku super, a tutaj po prostu spałam, no i <laughs> wiadomo. Także tak, zabieram się za taką dosłownie dwuetapową pielęgnację. I używam sobie takiego sorbetu ze względu na to, że jest ciepło, a on jest naprawdę, naprawdę taki delikatny, nie taki, wiecie, bardzo gęsty, tylko tak fajnie chłodzi, nawilża, także tym razem na niego się zdecydowałam. To szybko robiła, tak żeby miał co na wieczór zjeść. I potrzebuję też kupić rolkę do ubrań, bo mam parę takich rzeczy, które naprawdę potrzebują, wiecie, tego zrolkowania, żeby nie było na nich żadnych włosków. Także zabieram Was ze sobą. Mam tutaj już parę rzeczy, wzięłam mandarynki, sos, nie było tego, co finalnie chciałam wziąć i już wcześniej braliśmy, do tego nan i jeszcze panir, już tam widzę, jest ostatni. Zakupki zrobione, jak Wam już pokazywałam, co tam wzięłam. Dosłownie takie mini, mini zakupki dla jednej osoby <laughs> na obiad. W sumie dwie by się najadły, ale ja nie za bardzo za tym przepadam. I teraz lecę jeszcze do jednego sklepu, bo nie mogłam tutaj znaleźć właśnie tej rolki do ubrań. I jeszcze muszę w jednym sklepie kupić papier toaletowy, bo zawsze stamtąd kupuję i jest <laughs> super, ale to z takich, wiecie, domowych spraw.
Przyszła do mnie w końcu książka. Zamówiłam sobie tą część książki od Colleen Hoover, bo mam drugą część i w sumie nie skapnęłam się, że tamta to jest druga. Myślałam, że tamta to jest pierwsza, taka niebieska, a tutaj mam pierwszą część tej książki, także w końcu będę mogła zacząć czytać i jakby jest to książka po angielsku, ona jest ogólnie używana, ale jest w fajnym stanie, więc mega, mega się cieszę. No, zobaczcie, okładka jest praktycznie niezniszczona, tutaj kartki są leciutko tylko powyginane, ale to dosłownie naprawdę, naprawdę lekko, a tak to całkowicie wszystko jest w porządku. Także dzisiaj już zaczynam ją czytać, pewnie wieczorem jak wrócę z pracy. Chciałam się, kochani, już położyć, bo naprawdę doskwiera mi to kolano. Teraz już przy najmniejszych czynnościach nie wiem, czy ono jest tu, o, w tym miejscu jakby troszeczkę większe. Strasznie, ale to strasznie mi boli. Mam nadzieję, że mi to jak najszybciej przejdzie, bo no nie jest to zbyt przyjemne i utrudnia mi trochę funkcjonowanie. A ja dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że taki format Wam się podobał. Zapraszam serdecznie Was na moje media społecznościowe, Instagrama, TikToka i widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki. Pa!